Tak się bawić.
Ej, Adrian, to już się nagrywa.
Ej!
Aha, dobra. No nic nie było.
Ty, bo ja sobie strategii nie zrobiłem.
Nie. Light the way we go. Tu, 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 dobra.
Oj, F złomek, no już ktoś kliknął w początku.
Nie no, zrobiłem sobie. Nawet RS-u nie użyłem, bo wiem, że nic nie zyskam.
Kuźma za wcześnie zahamowałem.
I bought by quarantine!
<laughs> Znowu mu wyjebał! Brawo!
Nie, nic mu nie zrobiłem, nic nie widziałeś. Nie poleciał jak ostatnio. Nic się nie stało.
No nie, no tylko dotknąłeś, to git, git.
O kurwa, we trzech! We trzech!
Kurwa, co tam się dzieje?
Okay, the start was fine. Let's try and move forward.
Wow, wow, wow.
O, dzięki kaczka.
Uuu, lolo. Ale to polecieli.
Brawo!
Sorry.
Już zjebałeś mi wyścig.
Co się stało?
Ujebałeś mi skrzydło!
Przepraszam, nawet komunikatu nie dostałem, sorry.
Aha, złomek, co to się stało? Dlaczego tak nagle
No,
Bo zahaczyłem.
odpuścił?
skręciłeś na niego. Zrobiliśmy, prawie mu zrobiliśmy
Nie, ja w niego wjechałem.
A, czy już zapomniałem, kurwa.
Akurat.
Slipstream, come on. Co jest? Czemu to nie działa?
Bo ja mam kert odpalony.
O kurwa. O kurwa, Junior! No ty...
No!
Ej no, Adi! Ale czemu tak zajmowałeś?
Junior, ty...
Znowu!
Panie?
Junior! Ty skręciłeś Przed zakrętem skręcasz i ja kurwa nie wiem co...
No to co to jest? To...
W ostatniej chwili skręciłem, żeby w ciebie nie walnąć. Junior, ty nie możesz tak Junior, gdybyś nie skręcił tuż przed zakrętem, to bym ciebie nie przewalił.
Kurwa i kolejne skrzydło.
Junior, to akurat już było do uniknięcia.
Oj.
Nie... Pokażę ci nagranie po wyścigu.
Zobaczysz na nagraniu, zobaczysz na nagraniu.
Nie, Quiet kurwa miał zobaczyć, a poszedł ostatnio.
Wracam się.
We're approaching the pit window. You'll be on the softs.
Ale to walka, ja pierdzielę.
Mam nadzieję, że cię uświetliło, a nie, że ja cię walłem.
Hamuj. Dobra, wyhamowałem git.
No co to miało być? Junior, kurwa, zepchnąć prawego Adiego w bandę. <laughs>
A,
Oj, nie skręcaj! Nie, kurwa! Ale mi prawie wyjebał. O, ładny Junior, kurwa!
O kurwa, co tam się dzieje, ty?
Co to kurwa jest?
Junior! Kurwa!
Wszystkich rozjebał Junior, ja
Junior, serio?
Junior, coś ty
pierdolę!
Car, safety car.
zrobił!
No overtaking. Reduce your pace.
Kurwa, mi zapnąłeś mi drogę!
Keep delta level positive as we form up.
Ale ty, nie, to ty...
Chłopie.
Przecież ja byłem już przed tobą. To już była moja linia.
Jak przede mną? To jeszcze kurwa twoje koła dotykałem.
Stary, skręcałeś na mnie.
A new strategy is available on the MFD.
Dzięki, Junior, wiesz.
Nie wiem, co mam zrobić.
Przepraszam.
Okay, copy that.
No i przegraliśmy wyścig, kaczka.
Czemu mi na softy
Ale safety car jest, ale nikt nie odpadł chyba.
Nie.
Strategia mi pokazuje softy, a tobie, Adrian?
Nie, nie. Softy nie dadzą rady, softy.
Czekaj.
Nie ma szans.
A jak to tą strategię?
Ja kurwa nie dadzą, da.
Powiada...
A ja nie wiem właśnie.
Kurwa mać. Kurwa, dzięki! Kurwa.
Dobra, hardy.
Kurwa, chciałem cię już Vettela zrobić. Ja pierdolę. Aha, wszyscy zjeżdżają, widzę.
Proszę. Proszę.
No wszyscy na tym stracili.
Anon medy, Boże, wszyscy mamy inne opony z przodu.
No Boże, ci mechanicy... Nie, ja z takimi mechanikami nie mogę. Jeszcze Junior przede mną wyjedzie.
Go, go, go.
No, przecież
You'll be racing on the exit.
Przede mną.
Adixer był za mną, czemu mnie przytrzymali?
Nie też, bo my, dlatego, że on jedzie sam w drużynie, a my, ja i ty mieliśmy przed sobą i oni 4 sekundy po zaczęli dopiero przygotowywać się, to nie?
Pit strategy complete.
Ja pierdzielę.
See these tyres through to the end now.
No przesadziłem, fuj.
To jest... Aha. I pokazało, że kaczka odpada z wyścigu, nie?
Zomek.
To.
Ty... W jakich oponach startowałeś?
Znaczy na medach, a co?
Aha, dobra. Ale nie wiem, czy ci wytrzymają do końca.
Kurwa, w sumie mogłem softy wziąć, ale dobra.
Dobra, chuj mi w dupę.
Już wyjebane.
Ale ty, Roba, który jesteś?
Ostatni.
Czyli szósty?
Siódmy.
Aha. Czyli nikt nie odpadł z wyścigu albo safety car? To co tam się stało?
No, z kraksa była. Junior o mnie zahaczył i wleciałem w Adixera. W sensie, no,
<laughs>
O nie.
to był taki typowy incydent, jak, no, z botami często mi się taki incydent zdarzał.
Owy wyścig był ten, o Boże. Połączy mi się język, nic nie mówię.
Aha.
Kurwa, czemu Adriana tepło?
No właśnie. Bałem się. I zaraz takie oddaję pozycję. Chyba nie chcę kary stop and go dostać albo coś w tym stylu. Albo na bocie jechać i tyle.
No gorzej.
Ale wiesz, wtedy no. Samo ci jakby trzyma ci no, dystans.
No wyjebać się możesz.
No przepraszam jeszcze raz za to.
Dobra, niech już restart będzie.
Czemu ty wjeżdżasz za tor, Junior? Nie rozumiem.
No, sorry. Wjechałem ciebie, nie wjechałem.
Znaczy, co by tak?
No, prędzej tam tych z tyłu, no. Kurwa, ja się boję, że będzie Monza.
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap.
A no już wszyscy wjeżdżają, świetnie.
When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags.
Nie, jeszcze spoko.
Safety car in this lap.
Błagam, żeby kurwa nie stał się jak na Monzie. Że naprawdę kurwa, że nagle...
Kurwa no!
Uj, widziałem to.
No ty prekczek, no!
Czemu dostałem karę?
Czemu dostałem karę?
Ej, co jest?
Ej, wszyscy dostaliście mnie kary.
Prekczek!
Wszyscy kurde kary podostawaliście.
Prawie, Anny się nie dostał.
Bo Adrian we mnie wjechał, nie wiem, co się stało.
No bo prykczeka zrobiliście, no, to się stało.
No bo nie mogliśmy przyspieszać.
O ja pierdolę. To mi wjechał w dupę. Nie, kurwa, ja już nikogo nie puszczę, pierdolę.
Aha, dzięki.
O.
Nie no, Adrian, miłe to
Nie.
Nie.
było.
Ty, Adixer jest trzeci. Co tu się dzieje, no?
Ja pierdolę, w ścianę zostałem zepchnięty.
Nie, dobra, musi dzisiaj być podium, musi.
No jakie kurwa podium.
Ale to ja mam jeszcze szansę, kaczka.
A to jedziesz za Adim i tyle.
Nie, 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 kurwa, nie, jak to rzuca. Gówno jebane.
Ale Junior, kurwa, nie musisz mi w dupę wjeżdżać, wiesz?
Okay, you're catching the car ahead, but remember we need to get to the end of the race on these tyres.
Nie, mnie coś mnie popierdoli za chwilę.
Kurwa no.
Ja się zaraz wycofam z tego wyścigu i chuj mi to...
Junior, spokojnie, dobra. Ja powinienem się...
Kurwa, już siodło wjebane.
A można te 5 sekund odwołać?
Wszystko się... Jak ma... No, w sumie można.
No, tylko no, nagranie musisz mieć, nie?
No ja mam, ja mam. Ja powtórkę se zrobiłem, że ja w nikogo nie wjechałem, kurwa.
Dobra. Dobra, to wyślij mi, Adrianowi albo Juniorowi, komu chcesz.
To tobie wyślę.
Git.
Jak już to Adi we mnie wjechał, a nie ja w niego.
Jakby to było 50%, to bym pocisnął, ale teraz to mi się nawet nie chce.
Dobra, FL-a chociaż zrób.
Na medach?
A to już softy się skończyły?
Nie no, nie chcę softów.
No zawsze byłby dodatkowy punkt.
Powiem ci, że dobrze, że mi się lewe skrzydło rozwaliło. Przynajmniej utrzymuję się na tym torze, a nie prawe.
Ja już nic nie mam.
Nie, ja skrzydło rozwalone, no. Tak się nie robi restartów.
Okay, the stewards have now
No
Szanujmy się.
enabled DRS.
ale tak jest, jak za bardzo się zwolni, to potem odcina gaz, że nie możesz nawet jak klikasz.
DRS is now online.
Bez sensu, naprawdę.
A ten manewr twój był taki wątpliwy, bym ci powiedział.
Znaczy nie, no sorry, ten mój to do bana był, nie? Ale ten restart, no to był do bana, no.
Roba.
Co?
Bo wszyscy zwolnili, ty...
Ja bym zostawił Adikestera na trzecie miejsce. Dajmy mu podium.
Bo wiesz, przez grę wszyscy zwolnili, ty zjechałeś na wewnętrzne, ja nie miałem miejsca, nie?
No, jeśli uda mu się dojechać przede mną, to zostawimy, bo jeśli Adixer dojedzie trzeci, no to zostawimy go, no te kary, to był błąd gry akurat. Te kary się nie liczą, więc spokojnie.
No, ale to dla mnie jeszcze jakieś 5 sekund na spokojnie za tego, za kaczka.
Dobra, więc no tylko tobie, Adrian, zostanie oficjalnie za kaczkę.
Bo
Jeszcze jeden safety.
się zdenerwowałem.
Dobra, uznajmy, Adrian, że to 5 sekund jest za kaczkę.
One safety car, please.
Znaczy nie, no to był błąd gry akurat, ale w sensie, że kaczka mnie zgłosi, nie?
No to...
A ja i tak nie mam nagrania, więc...
Nie, ale nie, no dobra, można dać mi 5 sekund za jakiś tam punkt.
Pierdolę, zjeżdżam jeszcze raz.
Bo to, co ja zrobiłem, to była maniana.
Najwyżej jeszcze coś tam będę próbować walczyć o to.
To bez nagrania, ja się przyznaję, że to, co zrobiłem, no było bez sensu. Ale no, nie, no, zdenerwowałem się po prostu. Za ten głupi restart, bo to on był naprawdę taki jak... Bo skrzydło straciłem.
No przez te
Także sorry,
Dobra, jak ja będę...
skrzydło, jakbyś miał normalne skrzydło, to może byś się zmieścił tam.
Ej, przeanalizujmy po mojej powtórce po wyścigu.
no.
Dobra, no...
<laughs> Co się działo na tym, kurwa, przed restartem, bo to tam chuj.
Ale ten wyścig to już jest, już powiem tyle, to jest padaka po prostu. To taki wylew po prostu. Definicja wylewu.
Mhm.
Kurwa, bez tego skrzydła ciężko cię dogonić.
No nie, chyba ten krótki tor to był dobry pomysł jednak, na wyścig.
Słabe.
Kurwa, ja wiem, czemu tak źle jadę. Ja pierdolę.
We're leading our teammate by 39.8 seconds.
Leło się zatrzymałem.
Robo, masz wziąć te podium.
Postaram się, ale no... Trochę bolesne to będzie zabranie podium Goatowi. I tak ciężkie, bo ADX naprawdę ma dobre tempo.
No i ma mieszankę do góry.
No tak.
There's 4 laps of fuel remaining.
Co oni już kurwa okrążenie kończą? Ja pierdolę.
No.
Nie. Co ty?
To
Nie.
A nie, dobra, bo to kaczka z tym, z juniorem.
Magnus.
Junior FL, co jest?
To jest.
O kurwa, junior.
To się nie dzieje.
Wkurzyłem się po prostu.
Zaraz mu ktoś zabierze na 100%.
Nie no.
Tylko czekam, może Anon albo Adrian.
Ja bym zabrał, ale mam skrzydlone skrzydło. Nie ma szans.
A, ty też?
No. Mam prawie czerwoną lotkę z przodu. Z lewej strony.
Ja mam pomarańczową po lewej stronie.
This pace is strong, but be aware your tyres need to go the distance.
Kurwa, taka pataka. Aż z chęcią to obejrzę. Mam nadzieję, że mi się powtórki zrobiły. Znaczy w sensie co?
O ja Ale staraka. Dobra, jebać ten Bahrain krótki.
Na sprint w sumie się tak wydaje.
Chujowy. Jebać sprinty.
Co?
Dobra, Roba, zrobię tego slapa.
Dobra, git.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie!
Tak.
Nie!
Dobrze, kaczka, bardzo dobrze.
Pierdalaj!
Nie, nie zdążysz, bo jesteś zdublowany.
Cześć, Anon. No i co z tego?
Dobra. Kurde, Adixer, przepraszam, muszę.
This is your final lap, final lap of the race.
Dawaj, Roba. Ja czekaj, zatrzymam się tu.
Dobra, jeszcze nie. Nie, o cholera i koniec. Już nie dojadę do niego.
Kurde.
Dobra, ale odjadę chociaż na 5 sekund, żeby na animację na podium miał normalną.
The car behind is dropping back. We're seeing a gap form.
Our gap to the car in front is 5.8 seconds.
A ten drugi jedzie po podium. Pierwszy podium.
Pierwszy raz podium moje.
Granda Dixer.
Brawo.
Brawo.
Brawo, brawo.
Zrobił to.
Ale się to pojebany wyścig, co nie?
A, faktycznie nie zdążyłem zrobić.
No.
O nie.
No mówię.
Junior FL.
Jest, jest, pierwszy first lap na wylewie.
Co za wyścig.
Brawo, Junior.
Dobra, mimo kurna tych cyrków jednak się ten wyścig mi podobał. Naprawdę.
No.
Gorzej być kurwa nie mogło.
24 sekundy, czyli coś tam, no, tempo miałem, tylko kurwa szkoda, że w takim momencie, że kurwa gdyby nie te ujebane skrzydło.
I
Ale jest, fastest lap, mój! Dodatkowy punkt, jest! <laughs> Ale tak połowa punktów.
Powiedzcie, jak mogę wyjść?
Adixer!
Tu możesz kiedy chcesz wyjść, to jest 20. Wyniki się zapiszą i tak.
A.
Jakim cudem?
A, dobra.
No
A ty który startowałeś?
Piąty.
nie no,
No, no to właśnie.
Nie, szósty, sorry.
już dwóch goatów.
Sorry.
Nie, ja byłem szósty.
Panowie, już dwóch goatów mieliśmy na podium w 20.
Latela i...
I ja.
I teraz XR.
Aha. A ja
Złomek.
Złomek.
Złomek to największy gość.
Jest! A, o, lepsze, <laughs> lepsze. Ja się...
Złomek to jest goat klawiatury akurat. Przebił mnie.
Dzięki. Dzięki, kocham cię, Roba.
KC Złomek.
Znaczy oczywiście w grze komputerowej i nie jestem gejem, tak?
Jak dobrze, że to jest połowa punktów, przynajmniej tak dużo nie stracę.
No tak, Złomek, no no homo, pamiętaj, no homo.
Przynajmniej połowa punktów.
Sorry kaczka. Sorry kaczka za bomb.
Nie, spoko, nie, nie ma problemu, ja rozumiem, że nie.
Nie, ale
Wkurzony jestem, ale nie. No.